Ja sobie teraz obejrzę Poszukiwacza, kolejny mój ulubiony kanał na polskim YouTubie. YouTube, przestań mu blokować filmy. Przestań, po prostu przestań. To jest straszne, że ten chłop nie może zarabiać na swojej pracy, a wykonuje ją zajebiście moim zdaniem. Uwielbiam sobie oglądać Poszukiwacza i proszę przestać mu po prostu zamykać filmy, bo to jest straszne po prostu. Chłop nie może zarabiać, to jest koszmar dla mnie po prostu. No. Jest tyle kanałów, które nie muszą zarabiać i nie powinny zarabiać na tym, co robią. Weź se kuźwa w YouTube, zainwestuj w te Świstaki TV teraz. O pornosach i gwiazdy porno, jak to obciągać uczą, no. I to nie jest banowane i na tym chłopy zarabiają. To jest absurd jakiś, nie?
Którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Dzisiaj zobaczymy, jak zaćmienie słońca powoduje zaćmienie u ludzi.
No.
Nie wiem, kiedy ostatni raz były trzy filmiki i ani jednego więcej.
Zaćmienie słońca.
Dzisiaj też będzie wielokrotność tego pakietu, no bo tyle się działo. Dlatego czas wspólnie wbiec do internetu.
No Jezu. A jak ten? A jak mu nie pyknie? O!
Dzisiaj nie będzie
Nie spodziewałem się tego, ale miałem to gdzieś z tyłu głowy, że to musi się tak skończyć, nie? Gdzieś miałem z tyłu głowy, że to musi się tak skończyć. Ja muszę jeszcze raz to obejrzeć. <laughs> Jezu. <laughs> O ludzie. To musiało się tak skończyć. Przykro mi bardzo, ale to musiało się tak skończyć. Hej, Cynk, miłego popołudnia. Cześć, Magik. Dziękuję bardzo, wzajemnie. Magik? Dobrze czytam. Dobrze. Ale to musiało się tak skończyć.
Dzisiaj nie będzie nic o wyborach, bo były nudne i większość odcinka spędzimy w Stanach Zjednoczonych, gdzie dzisiaj było widoczne zaćmienie słońca. Zaczęło się od terytorium Meksyku, dziś 8 kwietnia po 12 czasu lokalnego, o 20 naszego czasu. Wszystko skończy się, gdy na naszych zegarkach będzie 21:35. Właśnie teraz, wrzucając ten odcinek, niebo nad USA zaczyna ciemnieć, ale w głowach Amerykanów ciemno robiło się już kilka dni wcześniej. Bo jak to Amerykanie zawsze musi być grubo, dużo, no oszaleli na punkcie tego wydarzenia. To była trasa zaćmienia, a oto mapka prezentująca rezerwację pokoi przez Airbnb. Ludzie masowo zjeżdżają się, aby popatrzeć w niebo i szukają noclegów. I ta aplikacja chwali się, że wzrost zainteresowania wynajęcia pokoju mieszkania na tym terenie podniosło się o 1000%.
Inna firma Hertz od wypożyczania samochodów, no cieszy się, bo ich ruch wzrósł o 3000%. Chcecie dostać się tam samolotem? Spoko, biletów prawie nie ma. Te, co zostały, kosztują 2000 dolarów. Cała Ameryka oszalała. Wszystko po to, aby doświadczyć tego zjawiska przez 3-4 minuty. I to tylko wtedy, gdy jesteś na środku tego pasa. A nawet jeżeli uda ci się tam dostać, wszystko może popsuć pogoda. Tak to wygląda. Chmury mogą wiele zasłonić. Mimo wszystko ludzie tam jadą, tak jak ten ojciec z synem
No dobra, ale zaćmienie słońca jest co ile lat? 15? Co 15 lat jest? To jest moim zdaniem spoko wydarzenie, czy więcej? Ja wam powiem, że ja nie pamiętam ile. Mi się wydaje, że to było co 15 lat? Czy to było co 50 lat? Zaćmienie. Nie, to było znacznie wcześniej te zaćmienia były. A może co 50 lat?
i ich papugą. Na trasie zaćmienia słońca mieszka około 40
Okej, no to mi się wydaje, że to jest fajne zobaczyć sobie. Chciałbym zobaczyć. No ale na pewno bym nie rezerwował, żeby specjalnie pójść i zobaczyć zaćmienie.
milionów obywateli. Do tego trzeba doliczyć kilka milionów przyjezdnych. Dlatego władze apelują, aby w trakcie zaćmienia nie zatrzymywać się na środku drogi i nie patrzeć w górę. No i proszą też.
Don't wear the eclipse glasses while you're driving. I mean, that's tip number one.
They're not sunglasses, right?
They're not sunglasses.
Tak, Amerykanom trzeba tłumaczyć, że te okulary są specjalnie na zaćmienie i żeby nie traktowali ich jak, nie wiem, okulary przeciwsłoneczne, przez które nic nie widać. Ostatnie takie zaćmienie było w 2017 roku, gdy rządził Donald Trump,
A, okej, czyli to jest dużo szybciej. No dobra, okej.
45. prezydent Stanów Zjednoczonych, i on nie miał problemu patrzeć prosto na słońce. Kolejne takie pełne zaćmienie Amerykanie będą mogli obserwować w 2044 roku, a my Polacy w 2135. No będziemy musieli trochę
Okej. Okej, my trochę dłużej, czyli od regionu zależności. Dobra.
poczekać. A jak zazdrościcie im takich doznań, to 2 dni temu, 6 kwietnia, nie patrzyli w górę, a patrzyli w dół. W Nowym Jorku trzęsła się ziemia. Zarejestrowano wstrząsy o magnitudzie 4,8. W tym rejonie zdarzają się mniejsze trzęsienia, ale to było na tyle mocne, że zaskoczyło mieszkańców. Na szczęście nie było żadnych ofiar i znacznych zniszczeń. To teraz znowu trochę historii. Według wielu naukowców ostatnie tak mocne trzęsienie na tych terenach miało miejsce 240 lat temu, w czasach panowania pierwszego prezydenta Stanów Zjednoczonych, którym był George Washington. Powiem wam szczerze, jest to głupie, ale chciałbym przeżyć trzęsienie ziemi. Wiem, że to nic przyjemnego i wiele osób ma wrażenie, że następuje koniec świata. Ostatnie trzęsienie w Tajlandii o magnitudzie 7,5 wyglądało gorzej. Niektórych złapał w basenie, innych na ulicy. Zniszczeń i ofiar było znacznie więcej niż w USA.
Ajajaj. Tragedia, tragedia. Tam ludzie tracą wszystko prawie, nie? Oglądam ciebie od czasów Pandory, super komentarz. Mam nadzieję, że w końcu będzie zaczynał twórcą na polskim YouTubie. Bardzo dziękuję, ale w sumie to nic specjalnego nie robię, po prostu oglądam, więc kradnę ludziom materiały. Jestem pasożytem polskiego internetu, <laughs> kurwa. To nie jest czym się chwalić, nie? Ale będę miał więcej wyświetleń, więcej ludzi, to będę miał też swoje programy, więc spokojnie, spokojnie. Nie bijcie.
I tak sobie teraz myślę, że nie wszystkie marzenia trzeba spełniać. W Polsce mamy szczęście, jesteśmy bezpieczni i możemy popatrzeć w górę, w dół, no i znajdziemy co najwyżej pył z Sahary, który jak podczas świąt wielkanocnych, tak i teraz przyleciał do nas z Afryki i przykrywa nasz kraj.
No.
Zjawisko może mniej efektowne, ale naprawdę nie narzekajmy.
No.
W ostatnich dniach internet zdziwiła informacja o znanych syjamskich bliźniaczkach Abby i Britney, dwóch kobietach w jednym ciele. Nie są one anonimowe, bo jeszcze jako nastolatki miały swój program emitowany na kanale TLC. Śledząc ich życie, mogliśmy dowiedzieć się, że każda z nich steruje inną częścią ciała. Abby lewą ręką i lewą nogą, Britney prawymi kończynami.
O cholera.
Mają dwa serca w jednym układzie krwionośnym, dwa rdzenie kręgowe, dwa żołądki, ale jeden pęcherz, no i jeden narząd rozrodczy. Przy tym prowadzą normalne życie. Może mniej medialne, chociaż to się zmieniło, gdy potwierdziły, że jedna z nich wzięła ślub. Małżeństwo ukrywało tę ceremonię od
Jedna z nich, a druga nie chciała. Czyli co? Czyli codziennie jest gwałcona. O matko, sorry za ten humor czarny. Ale no pierwsze, co mi się skojarzyło. O Boże. Kurwa, strasznym człowiekiem jestem. Ale jak, bo jedna z nich on powiedział, nie? Bo jedna z nich i mi się od razu skojarzyło, że druga jest gwałcona, nie?
2021 roku. Pojawiały się zdjęcia, ale nikt nie mówił, że był to faktycznie ślub. Dopiero teraz film z pierwszego tańca Abby Hensel i jej męża Josha Bowlinga i drugiej siostry Britney oficjalnie potwierdza, jedna z nich ma męża. I tu pojawia się wiele pytań.
No, no kurwa.
Niestety
Nie, no poważnie, jedna z nich. Czyli druga nie. Czajcie? A mają ten sam... O matko.
zostaną one bez odpowiedzi, bo Josh i Abby nie chwalą się, jak wyglądała noc poślubna, a Britney, która też coś o tym wie, musiała tam być, też nie chce nic powiedzieć. Facet jest medykiem wojskowym, wychowuje też córkę z poprzedniego małżeństwa. Czy planuje dzieci z nową żoną? Nie wiadomo. Za to wiadomo, że wolna jeszcze Britney też chce mieć męża. To powoduje dodatkowe trudności. Jak się mówi, dwoje to towarzystwo, a troje to już tłum. A tu w przyszłości dołączy kolejny mężczyzna, z którym trzeba będzie się dogadać. Faceci będą musieli się zakumplować. Dzielić nocami spędzonymi z małżonkami. Parzyste z tym? Nieparzyste z tamtym. No one będą ich porównywać. I weź się pokłóć z żoną. Ona zawsze będzie miała wsparcie.
Ale w sumie fakt, jak to działa, bo ta druga chyba z nim w związku nie jest. No właśnie o to mi chodzi, nie? Właśnie o to mi chodzi, że ta, bo on się ożenił z tą jedną. A ta nie z tą drugą, nie policzyli ich jako jedną osobę, nie? Nie policzyli je jako jedną osobę, czyli jedna jest niemężatką, a druga jest mężatką. No trochę dziwna sytuacja jak dla mnie, nie? Czyli co? Czyli codziennie jej siostra się kłóci z nią, że ona nie chce spać z twoim mężem. Ale to mój mąż chce z nim spać. Jedno ciało mają. O masakra.
W swojej siostrze. One muszą dobrze się dogadywać, bo Abby nie miała nic przeciwko, że jej siostra Britney, która była jej druhną, założyła białą suknię na jej ślub. Jednak prawda tego małżeństwa może być trochę inna, bo zgodnie z prawem w Minnesocie facet nie może wziąć ślubu z dwoma kobietami, dlatego wziął z jedną, ale kocha obie, a one kochają jego.
Aha.
No wiecie, prawo
Okej. Dobra, czaję, czaję, bo to aż mnie kuźwa <laughs> trochę mnie zdziwiło to, czyli okej, czyli one obie chciały z nim, no bo one mają oddzielne umysły, to są dwie różne osoby po prostu w jednym ciele. Okej, ja to rozumiem. Więc tak naprawdę, czyli dwie osoby pokochały tego samego faceta i ten facet się zgodził na to, żeby być z nimi, bo też je pokochał. Czyli okej, no okej, to już to w ogóle inaczej, ale mnie po prostu to zdziwiło, nie? Bo to aż mi się w głowie wzięło takie, no kurwa, przecież to... Czyli on gwałci siostrę swojej żony codziennie, nie? Mnie by to psychicznie wykończyło. A jak jeszcze by człowiek usłyszał, że nie, że ona nie chce, co wy robicie, ja nie mam kontroli nad ciałem. Jezu, to straszne jest. Ale okej, dobra, okej, spoko, rozumiem. Po prostu prawo nie zezwoliło. Nie zezwoliłoby na to, żeby on dwie osoby ożenił się z dwoma osobami.
to jedno, życie drugie.
A może jakoś da się je rozłączyć, żeby były oddzielne? Nie, chyba się nie da, bo one nie są połączenie na przykład tylko tam dłonią czy bokiem, tylko one mają narządy rozrodcze te same, nie? Więc tak naprawdę rozdzielenie ich pewnie wiązałoby się ze śmiercią. Bo nie podłączysz potem, wiesz, pół ciała ci nie podłączą do połowy ciała, nie? To tak nie działa.
Poza tym to prawo i sprawy urzędowe w ich przypadku sporo komplikują. Każda z nich płaciła oddzielnie za swoje studia, miały oddzielne egzaminy, a teraz dostają jedną pensję jako nauczycielki piątej
You get to answer that ask girl will tell you that a lot.
O,
klasy.
There's four eyes
pojebane.
Czy jest to sprawiedliwe? Możecie napisać w komentarzu.
No nie.
Tak czy inaczej są uznawane za dobre nauczycielki, a uczniowie je lubią.
Nie jest sprawiedliwe.
Chociaż ciężko przy nich ściągać. Podobno jedna pisze, a druga kontroluje klasę. Tak czy inaczej życzymy im szczęścia, no w tym skomplikowanym, ale ciekawym życiu.
Nie no, jak najbardziej niech się cieszy, tylko po prostu mnie trochę przeraził ten fakt, że są dwie osoby w jednym ciele i jedna się tylko ożeniła, a ta druga nie. I takie, Boże, przecież to musi być straszne. Ale na szczęście nie. Okej, dobra, to się wyjaśniło. To mnie trochę uspokoiło, nie? <laughs> No.
Czy da się oszukać przeznaczenie? No nie wiem, jakie macie do tego podejście. Szczecińskie przedszkolaki nie uniknęły przygniecenia przez pień, ucząc się w lesie bezpieczeństwa w lesie. Dlatego lepiej nie ryzykować, nie iść do lasu, nie iść na zakupy, nigdzie nie wychodzić. Ten facet na pewno potwierdzi, że to ryzykowne. Wchodząc do sklepu, cudem uniknął przecięcia ostrzem z piły do betonu. Wszystko przez awarię sprzętu, budowla...
Oż kurwa.
Że to ryzykowne. Wchodząc do sklepu, cudem uniknął przecięcia ostrzem z piły do betonu.
Pa, to leci tu.
Wszystko przez awarię sprzętu budowlańców, którzy remontowali pobliską ulicę. To ten szczęściarz, który chyba nadal się trzęsie.
Boże.
Jak mówi, usłyszał niepokojący trzask, zerknął w tamtym kierunku przez okno i uciekł, gdy zobaczył pędzące ostrze.
4-foot blade hurling at me.
Co mogło się stać? Możemy się domyślać. Ten facet mógłby być teraz w dwóch osobach.
Przecięłoby go na pół.
Abstrakcyjnie myśląc, gdybyśmy postawili tam siostry Hansel, to po wypadku nadal byłyby dwie siostry Hansel. Typ ma farta, nie tylko, że mu się nic nie stało, ale że w ogóle coś takiego się wydarzyło. Akcja jak z filmu. A tu sytuacja jak z kreskówki, gdy złodziej postanowił ubrać worek na śmieci, aby ukraść paczkę zostawioną w progu czyjegoś mieszkania. Może głupie, może zabawne, ale udało się, nie złapali go. Facet uniknął konsekwencji.
Ja pierdolę. Jaka menda, a żebyś kuźwa, wiesz co, w czeluści Hadesu się znalazł, naprawdę. To jest po prostu kurestwo. Człowiek sobie zamawia paczkę i nie może nawet normalnie sobie ta paczuszka leżeć i czekać na właściciela. To jest straszne, nie? Ja jako człowiek, który zamawia bardzo dużo przez internet, uważam, że to jest totalne kurestwo i obyś szczeznął w czeluściach Hadesu. Mendo jedna.
A za głupotę powinno się płacić, a na pewno za łamanie zasad. Nawet jeżeli są one banalne, jak nierzucanie hantlami. Ten typ tego nie
<laughs> Rozjebał sobie telefon.
przestrzega, co szybko się na nim zemściło. Zniszczył swój telefon. W środku pewnie płonął ze złości, tak jak jego smartfon, który przez uszkodzoną baterię zaczął dymić.
No to jaką mamy lekcję z dzisiejszego odcinka? Stosujemy się do regulaminów siłowni, a jak już płonie wam bateria, nie wdychajcie jej oparów. Są one mocno toksyczne. Rozglądajmy się, idąc ulicami, czy będąc w lesie. I najważniejsze, nie poddajemy się.
Fuks totalny.
To lekcja dla mnie, gdy blokuje mnie YouTube. Na tym kanale widzimy się w czwartek. Będę wdzięczny za każdy komentarz, nawet byle co, które niektórzy wpisują. To ogromnie pomaga.
<laughs> A, to do mnie było. To do mnie było. <laughs> Okej. To było do mnie. To było do mnie. Cześć! Jak jesteś tu poszukiwacz, raz mi dałeś komentarz. Dziękuję ci za filmy i za twoją robotę, bo <laughs> uwielbiam. <laughs> Oglądam w ogóle w pracy twoje stare filmy, tak swoją drogą. No, pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie. Rób to, co robisz.
Każdy like, zapraszam nowe osoby do subskrypcji, no i wszelkie linki macie w opisie. Do zobaczenia w
Ale wiecie, to naprawdę pomaga. Nawet byle co wpiszecie i jest dobrze, nie?
ten wspomniany czwartek. Miłego tygodnia. Do zobaczenia.
A jestem ciekaw w ogóle. Zaraz zobaczymy sobie komentarze, okej? Okej. Zobaczmy, czy tylko ja piszę byle co? A nie tylko ja, widzicie? Tutaj mamy kolejną osobę. Kropeczka, to też jest byle co po prostu. Serduszko. Serduszko. Albo co? <laughs> Byle co. <laughs> No, są, jest dużo ludzi. Ale to też był przytyk do mnie. To był przytyk do mnie. Zobaczmy, co tam końcówka jakaś.
Hej!
Nie, nie, pingwin się przewrócił, no. <laughs> Nie, słabizna.